Witajcie, dziś przedstawię Wam hybrydową Festinę Chrono Bike 2001 Connected. Tak jak w latach ubiegłych, tak i w tym roku Festina wypuszcza nową kolekcję zegarków Chrono Bike z numerem 21, nawiązując oczywiście do roku 2021. Tak samo jak w poprzednich wersjach z poprzednich lat, w tym roku również będą to modele na paskach silikonowych z dużą paletą barw, jak również na bransolecie oraz tak zwany Special Edition, to właśnie ten zegarek. Festina Connected to połączenie zegarka analogowego ze smartwatchem, dzięki któremu będziemy monitorować swoją aktywność, otrzymywać wybrane powiadomienia, informacje o połączeniach, możliwość ich odrzucenia, strefy czasowe, temperatura, sterowanie muzyką, sterowanie aparatem w telefonie, czy takie rzeczy jak odnajdywanie zegarka też tu są. Oczywiście, jak przystało na zegarek sportowy, nie zabrakło stopera oraz timera. Jak to działa, skoro nie ma wyświetlacza? Wszystko dzięki intuicyjnej aplikacji Festina Connected, w której sami w prosty sposób, można powiedzieć, tworzymy instrukcję obsługi tego zegarka. Co do czego ma służyć, jak również co ma być wskazywane na subtarczach. Zegarek nie posiada klasycznej koronki, tylko przycisk. Łącznie jest ich 3, jak widać. W czasie połączenia lub otrzymania powiadomienia zegarek delikatnie zawibruje nam na nadgarstku i wskazówki przesuną się w miejsce przez nas wcześniej wskazane w aplikacji i po chwili wracając, by dalej wskazywać aktualny czas. Ale jest jeszcze jedna ciekawa funkcja prowadzenia mnie do domu, która nie tylko wskazuje nam drogę do domu, ale dodając osobę, którą chcemy poinformować o sytuacji, gdy poczujemy się gorzej, mamy wypadek czy cokolwiek nam się stało, przytrzymując ten przycisk wysyłamy do niej informację wraz z naszą lokalizacją. Zegarek można nosić na bransolecie oraz silikonowym pasku. W zestawie dołączono narzędzie do wymiany. Zegarek oczywiście posiada klasę wodoszczelności pozwalającą na swobodne pływanie o wartości 10 bar. Szafirowe szkło objęte 5-letnią gwarancją w razie zbicia. Szerokość koperty wynosi 44,1 mm. Szerokość koperty z koronką 48,5 mm. Grubość koperty 14,2 mm. Szerokość paska 21 mm.
Wersja na pasku waży 125 gram, natomiast na bransolecie 197. Cena półkowa zegarka to 1819 zł. Czy to dużo? Patrząc na modele z poprzednich lat, te wyjątkowe, te właśnie te Special Edition, które właśnie w tych okolicach gdzieś wychodziły cenowo, to ten model napakowany różnymi gadżetami nie jest aż tak drogi. Ale 1800 zł to też nie jest mało. Ale jak dobrze wiecie, hasło naszego sklepu dumnie głosi: cena będzie dobra. To wszystko dzisiaj. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę, dajcie suba. Link oczywiście do zegarka znajdziecie w opisie. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzach. Jeżeli chcecie dobrą cenę, piszcie maila na kontakt@sklepzzegarkami.pl. Dzięki i do usłyszenia. Cześć.